Hejka kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Ania, a dzisiaj przemieniam mój pokój na święta. No ale oczywiście standardowo, zanim przejdziemy do dalszej części filmu, zasubskrybujcie mój kanał oraz zostawcie lajka. Co do świątecznych rzeczy w moim pokoju, zniosłam sobie tutaj już, już kilka świątecznych rzeczy, ale oprócz tego, tak jak widzieliście w pierwszym vlogmasie, mam już kalendarze adwentowe. No i kilka dekoracji już w sumie dałam. Ja tutaj już dałam sobie między innymi taki e, szalik z Hogwartu, e, z Gryffindoru oraz taki, takie lampki, pierniczki. Tutaj oczywiście mój kalendarz, który nie jest nadal dokończony. A tutaj mam jeszcze lampki świąteczne. No i tu jeszcze jestem z herbatami, który otwieram na moim Instagramie. No a tutaj też, który otwieram na moim Instagramie z Harry'ego Pottera. Tutaj mam właśnie rzeczy z kalendarza. No a tutaj poznosiłam już sobie dekoracje świąteczne niektóre. A więc zacznę od dekorowania łóżka. Te poduszki już miałam wcześniej, a te tutaj sobie przyniosłam świąteczne takie. Tak się prezentują poduszki na moim łóżku i oczywiście misiek. Teraz zajmę się moją mini choinką. Ogólnie tą choineczkę postawiłam sobie na parapecie, już ją nawet ozdobiłam. Oczywiście bombki z Hogwartu, to jest Slytherin, Ravenclaw, Gryffindor oraz Hufflepuff. Miałam dużo rzeczy w zeszłym roku, ale nie wiem gdzie są, więc na razie mam tylko tyle. Więc yy, zaraz ogarnę jakieś miejsca dla tych rzeczy. Biorę takie reniferki. Nie wiem gdzie je dać. Tadam! Jest git. Jak robiłam ten mój kalendarz, ten, który jest tutaj, <clears throat> to wykorzystałam takie torebeczki z naklejkami yy, i zdecydowałam, że yy, wezmę jakieś tam torebeczki, kilka, yy, ale od, ale <laughs> wezmę takich kilka torebeczek, postawię tutaj, ale odwrócę, żeby nie było widać numerku i będą prezenciki. Już dodałam te prezenciki, tutaj dam dwa, a tutaj jeszcze dam kolejne dwa. Teraz zajmę się tym. Pokazywałam Wam to w vlogmasie numer jeden i już chyba mam pomysł, gdzie to powieszę. Mam pomysł, aby powiesić to tutaj na lustrze.
Ja już powiesiłam. No, wygląda to spoko, tak szczerze. Obok duszek w ogóle. <laughs> Jeszcze z Halloween. Przed chwilą znalazłam takie naklejki na szyby z zeszłego roku, więc jeszcze je gdzieś przykleję. Tutaj przykleiłam bałwanka takiego mini, a na lustrze przykleiłam prezenciki. Wygląda to spoko. Teraz czas na ten napis. Kupiłam go w Action za osiem złotych, e, gdzieś chyba pod koniec października, e, więc no. Jego miejsce jest tutaj, bo napis halloweenowy już miałam tutaj. E, tak. No, trochę mały jest, jest mniejszy od tamtego halloweenowego, ale no jest git, tylko muszę coś tutaj jeszcze dodać, bo jest tak dość puść... Ha, pusto, tak. Teraz mi jeszcze został taki worek z Mikołajem, więc też muszę go gdzieś powiesić. Prezentuje się to tak, dodałam tu jeszcze poduszkę, żeby nie było tak pusto, ale no jest spoko. Teraz Wam pokażę aktualny efekt, a taki jeszcze dokładnie finalny pokażę Wam w przemianie mojego całego domu na święta, czyli za jakieś kilka dni, ale pokażę Wam, jak to wygląda obecnie. A więc to na tyle w dzisiejszym vlogmasie. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się już jutro, więc bye!